Poznańska Andersia Tower stała się miejscem debaty na temat gospodarczej przyszłości w lokalnym oraz globalnym wymiarze. O problemach dotykających współczesny świat dyskutowano podczas Poznańskiego Kongresu Gospodarczego.
Ciężko w krótkiej wypowiedzi wymienić wszystkie tematy, które pojawiły się na kongresie. Oczywiście no, takim tematem, który od pewnie 2 lat jest tematem nieschodzącym z nagłówków prasowych, to jest temat bezpieczeństwa, geopolityki, całego tego układu sił.
Wydarzenie, które w połowie listopada odbyło się już po raz trzeci, przyciągnęło do stolicy Wielkopolski wielu specjalistów w dziedzinie gospodarki.
Nie zabrakło też tematów lokalnych, nie zabrakło tematów dotyczących tego, jak promować poznański i wielkopolski biznes. Nie zabrakło oczywiście tematu związanego z nowymi technologiami, przemysłem 4.0, sztuczną inteligencją.
Podczas 2 dni kongresu odbyło się łącznie 36 paneli, w trakcie których debatowano o gospodarczej przyszłości Polski i Europy. Według ekspertów napływ chińskich produktów na europejski rynek oraz zmiany na amerykańskiej scenie politycznej będą miały w tym temacie kluczowe znaczenie.
Niestety wszyscy paneliści w dosyć ciemnych barwach odmalowali przyszłość Unii Europejskiej, jeśli chodzi o powrót do konkurencyjności, o rywalizację z innymi wiodącymi krajami.
Przemysł w Europie jest w regresie, głębokim regresie. Tracimy poziom konkurencyjności i przemysł nie ma dobrych wiadomości. Przemysł czeka na nową strategię przemysłową, czeka na środki, na plan podobny, jaki został wdrożony w Stanach Zjednoczonych 2 lata temu.
W Poznaniu debatowano również na tematy związane z bezpieczeństwem. Zdaniem niektórych panelistów zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w USA niesie za sobą wiele niewiadomych.
Jest to kolejne wyzwanie. Niestety, tak jak słuchamy polityków europejskich, przedstawicieli Komisji Europejskiej, albo też większości, która dzisiaj jest sformułowana w Parlamencie Europejskim, to nie widzimy żadnych recept, które pozwoliłyby nam na podjęcie realnej konkurencji.
Na scenach kongresu zasiedli przedstawiciele wielu różnych gałęzi gospodarki. Sporym zainteresowaniem cieszył się panel poświęcony przyszłości przemysłu stalowego.
Stal w Europie odpowiada za około 2,5 miliona bezpośrednich i pośrednich miejsc pracy. W Polsce to jest około 14% rynku. Przemysł stalowy to jeżeli mamy się budować, a wiemy, że chcemy się budować i w Polsce, i w Europie. Przemysł mamy ocieplać i zmieniać budynki, w których mieszkamy. Chcemy rozwijać przemysł zbrojeniowy. Każda z tych dziedzin potrzebuje stali.
Tegoroczna edycja Poznańskiego Kongresu Gospodarczego już za nami. Najbliższe miesiące pokażą, czy wysunięte podczas niego prognozy okażą się prawdziwe. Dla Kuriera Wyborczego Kamil Kluj.